Cześć, dzisiaj pokażemy Wam, jak wysprzątać klatkę. Bierzemy sobie łopatkę i zwykłą reklamówkę. Wstawiamy sobie tutaj do klatki, żeby jak najmniej naśmiecić na zewnątrz. I sprzątamy odchody królika. Po kolei wszystko, łącznie z sianem, które pozostało. O, aż do całkowitego uprzątnięcia. Gdy już mamy żwirek zebrany, o, tak jak tutaj wszystko, torebkę zamykamy, odstawiamy na boczek. Bierzemy teraz jakieś mokre chusteczki, obojętnie jakie. O. I zbieramy cały ten pył, który został w klatce. O. I do tej reklamówki z powrotem wszystko. I czyścimy dalej, aż będzie czysto, pachnąco. O. Wszystko czyścimy. Jeszcze potrzebujemy jednej chusteczki. O. I tak przygotowaną klatkę osuszamy jakąś szmatką. Następnie nakładamy królikowi siano w miejscu, w którym zawsze, zawsze jest wkładane. O, trochę trzeba porozrywać. Dołożymy jeszcze. O. Ja zakrywam taką kratką, żeby królik siana nie roznosił po całej klatce. O.
Następnie bierzemy żwirek, najlepiej drewniany, i wsypujemy w tym miejscu, w którym królik zazwyczaj się załatwia. Nasz królik załatwia się w tym miejscu, więc w tym miejscu będzie żwirek. O. Jak nie wiecie, w którym miejscu wysypać żwirek, jak macie nowego królika, to przypatrzcie się, w którym miejscu się załatwia i w tym miejscu zawsze sypcie żwirek. Pamiętajcie, aby żwirek nie był brylujący, zbrylujący, ponieważ yy, gdyby królik go połknął, to by mógł się udusić. Musi to być zwykły drewniany żwirek. Ja jeszcze swojemu królikowi kładę taką ściereczkę, ponieważ łapy mu się rozjeżdżają na, na tym plastiku. I on sobie na tym śpi. Trochę robię dalej od żwirku, żeby nie sikał. Następnie mam miseczkę z wodą. Nasz królik lubi pić akurat wodę z miseczki. Stawiam tutaj i dam mu teraz trochę jedzenia. Mała garstka granulatu. O. Wsypujemy tu. Wołamy królika. Chodź. O. I nasz królik w czystym domku zaczyna zajadać z miseczki. Po to jest ta właśnie szmatka, żeby sobie mógł na niej siedzieć. Dziękuję za uwagę.